Gdy teraz rozpatrujemy to, co się może wydarzyć w Stanach Zjednoczonych na indeksach giełdowych, moim zdaniem, gdy nie ma danych makroekonomicznych, bo cały czas mamy proces zwany zamknięciem rządu, warto patrzeć na ropę naftową i tym się posiłkować. Jeżeli ropa naftowa spada, zwiększa się prawdopodobieństwo, że będą dalsze, głębsze obniżki stóp procentowych, więc to jest bardzo dobra wiadomość dla giełd papierów wartościowych. Ale gdy cena ropy naftowej idzie w górę, no to może występować presja na to, żeby zacząć spekulować w drugą stronę, więc dzisiaj, kiedy ropa naftowa idzie w górę, przebija poziom pięćdziesiąt osiem dolarów, kontynuacja tendencji wzrostowej ma miejsce, no to uważajmy bardzo i obserwujmy, co się dzisiaj wydarzy na indeksach w Stanach. Czy zostaną utrzymane obecne poziomy, czy też nie. Czy rynek będzie chciał spadać i zacząć w Stanach Zjednoczonych na indeksach spekulować pod jakiś kolejny szczyt, czy też nie. I oczywiście w którą stronę podążą różne aktywa na świecie związane z oczekiwaniem co do przyszłości stóp procentowych. Na razie tak naprawdę na ropie naftowej niewiele się dzieje, bo dopiero przekroczenie bariery sześćdziesięciu dolarów miałoby jakieś większe znaczenie, więc warto tylko obserwować, czy tego typu powiązanie, korelacja występuje między ropą a indeksami giełdowymi i oczekiwaniami co do przyszłości stóp procentowych. Pozdrawiam.